Powiedzieć o poście wodnym. Na pewno słyszeliście. Zwie się to też głodówką, ale co to jest post wodny i o co tutaj chodzi? Po co ja to robię? A ja mogę Wam tylko powiedzieć tyle, że głodnym się jest tylko pierwszego dnia i to jeszcze nie jakoś bardzo głodnym. W trzech dniach nasze ciało wchodzi w system odżywiania wewnętrznego, czyli e, tak zwane odżywianie endogenne. I właśnie po trzech dniach dopiero niejedzenia zaczynają się wszystkie procesy zdrowotne. Ten profesor udowodnił to, że wszędzie, gdzie jest jądro, w każdej komórce, gdzie jest jądro, zachodzi do, dochodzi do autofagii, to znaczy, że również i u człowieka. Ten profesor dostał Nagrodę Nobla w dwa tysiące szóstym roku w dziedzinie medycyny. Ostatnio robiłam dziesięć dni. Polecam robić to osobom kompletnie zdrowym.